Widzę, widzę więcej, wiem więcej, tak to jest mniej więcej. Uczę się sztuki życia, hip-hop to mój sensei i rzucam tym, a kto jak kauczuk, czysta technika, żadnego fałszu, niuanse, sensacyjne seanse, w bezsensie sens jest jedynym awansem, balansem w naturze, równowagi korekta, unoszę się ponad tym na specjalnych efektach. Wydaje mi się, że to jest Rahim. Czy mówię prawdę? No to jest czwóreczka, cztery, cztery i pół, no czwóreczkę dam na grubo, no.
To Fokus akurat.
To jest Fokus? Kurwa, taka pomyłka?
Ale w sumie paktofonika.
Przepraszam, ale Paktofonika, no, Paktofonika mi się skojarzyła. No, to jest dobry tekścik. Wiesz co, po tym tekście od razu skojarzyłem, że to jest właśnie coś od naszych chłopaków tutaj, no ale kurczę, że dałem gafę z tym Rahimem, to przepraszam. <laughs>
Rymy dodaję do siebie tak jak dodatnie wibracje. Składam je we frakcje, gdy ty mi składasz gratulacje. Znam sytuację, znam bloki i na blokach wegetację. Mam dewiację, to uniwersalne wersalizacje. Bez względu na lokalizację reprezentuję reprezentację. Gdy zajmuję posterunek, eksploduję jak ładunek. Ukazuję ci kierunek. Nie wiem, to musi być coś bardzo starego. Już nie jestem fanem takich prostych rzeczy. 1 na 5.
To nie Yo MTV Raps, ani pułap naszych lat. Teraz każdy robi trap, jakie życie, taki snap. Mówią, że zjadają rap grę, każdy może tak. <laughs> I znikają nagle, ale to już nie mój świat. Nie robię rapu, by być w mediach, a te nowe to nowa tragedia. W ciągu dnia świat się rozebrał i zbiedniał i żebra jak Wikipedia. Docieramy do sedna, gdy psychika jest niekompletna. Ogólnie spoko, fajnie poskładane te wersy, fajnie to wszystko chodzi płynnie. Powiem tak, nie bardzo wiem, o co chodzi z tym świat, czy ktoś się jąkał, czy nie, ale myślę, że no 4 z plusikiem tutaj może wjechać. Naprawdę spoko jest to poskładane.
To był Fokus.
Aha, spoko. <laughs> Znam z dwa kawałki, z czego jeden to antyfokus. <laughs> Bez urazy do nikogo oczywiście.
Rusz tym tłustym tyłkiem laska, spusty na twarz to nie pasta, mlaskaj, ty plus ty biorę wasze biusty pod zastaw, wchodzę w wasze gusty jak wtyczka do gniazda. Gniazdka, mój styl jest pusty jak flaszka i chuj z tym, daję sand jak sandblasta. Rusz tym. W chuj dobry tekst, lubię ten numer i może tutaj rzeczywiście rzucę tą chyba pierwszą piątką, ponieważ mega szanuję Fokusa.
Poskładał to zajebiście, co?
Tak jest, tym bardziej człowiek z moich stron. Ja ogólnie jestem fanem właśnie stylistyki Fokusa i składania jego wersów, więc tutaj spokojnie mogę tą piąteczkę wręczyć. Ale też wiedziałem, kto to jest, może też dlatego taka ocena, ale...
By nie pominąć nikogo z listy dzień dobry, serdecznie pierdolę was wszystkich. Podoba mi się początek.
Szkoda marnować pociski na łaków. Czerwone przyciski mają me odciski. Po zamachu stoję na dachu ostatniego gmachu na kacu po whisky. Alright. Przyglądam się nowemu światu zrównany do piachu po nadejściu czystki. Tamten wymagał formatu jak dyski. Był kopią plagiatu o smaku obciachu w kolorze brokatu. Nie wiem, jak on to rapuje, ale musi umieć pisać dobre rymy, musi dobrze umieć rapować, musi to być dobry flow. Daję 5 na 5.
Fokus.
No kurwa, Wszystko jasne.
Wszystko jasne.
Fiku miku na patyku, dylu dylu na badylu, cudawianki na kiju, byleby dalej do celu. Podoba mi się tu, gdy w ręku ostre rzeczy mogą cię pokaleczyć. Z twego ucha jucha bucha za wysoko lecisz, zmysły tracisz. I o to chodzi, stary, cztery wymiary kultury hip-hop, który ze mną w konkury ma mój słowotok. Podoba mi się tu jakem MC, manifestuje moje fenomenalne powierzchnie tnące. Końcówka tego mi się kojarzy z pewnym kawałkiem, tylko nie pamiętam całego tekstu, więc nie wiem, jak to dokładnie leciało, ale daję takie 3,5 dla mnie.
Fokus, powierzchnie tnące.
Tak myślałem. Ten kawałek brzmi lepiej, jak się go odsłuchuje, niż jak się czyta, zdecydowanie.